dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku dwudziestu trzech najlepszych polskich sportowców wsiadło do samolotu LOTu, kierując się na Igrzyska Olimpijskie w Montrealu. Nigdy tam nie dotarli. Przez dwadzieścia trzy lata świat zastanawiał się, co stało się z lotem P L L pięćset pięćdziesiąt pięć. Czy to była awaria techniczna? Katastrofa? A może coś znacznie bardziej niepokojącego? To, co marynarka wojenna wydobyła z dna oceanu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, zmieniło wszystko, co myśleliśmy o tym przypadku. Historia, którą dzisiaj usłyszysz, udowodni, że prawda jest czasem bardziej niewiarygodna niż fikcja. Zanim przejdziemy do historii tych zaginionych sportowców, jeśli cenisz tajemnicze przypadki jak ten, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia. Mamy nowe sprawy każdego tygodnia, które sprawią, że będziesz siedzieć na skraju krzesła. Teraz wróćmy do Warszawy, roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego i odkryjmy, jak wszystko się zaczęło. Polska w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku żyła sportem. Po sukcesach na poprzednich igrzyskach olimpijskich cały kraj wstrzymywał oddech przed igrzyskami w Montrealu. W małych miasteczkach i wielkich miastach, od Gdańska po Kraków, ludzie zbierali się przed telewizorami, by oglądać swoich bohaterów. Sport był jedyną rzeczą, która jednoczyła naród podzielony politycznie, tym jedynym momentem, kiedy wszyscy Polacy mogli być dumni z tego samego. Wśród wybrańców znalazł się Marek Kowalski, dwudziestoczteroletni sprinter z małej wioski pod Poznaniem. Jego matka Anna pracowała w miejscowej fabryce, a ojciec był mechanikiem kolejowym. Marek był pierwszą osobą w swojej rodzinie, która miała szansę podróżować za granicę. Każdego ranka o piątej biegał po polnych drogach, marząc o złotym medalu, który przynieść miał chwałę nie tylko jemu, ale całej Polsce. Była też Krystyna Nowak, dziewiętnastolatka z Warszawy, gimnastyczka o eterycznej urodzie i stalowej determinacji. Jej trener, pan Zieliński, często powtarzał: Krystyna ma w sobie coś wyjątkowego. Ona nie tylko wykonuje ćwiczenia, ona z nimi tańczy. Mieszkała z babcią w małym mieszkaniu na Pradze, gdzie ściany pokrywały medale i dyplomy z krajowych zawodów. Jednak najważniejszą postacią tej historii był kapitan Jerzy Adamek, pięćdziesięcioletni pilot z trzydziestoletnim stażem, który latał już nad Atlantykiem setki razy. Znany był ze swojej precyzji i spokoju w kryzysowych sytuacjach. Jego żona Teresa często żartowała, że jest bardziej zdenerwowana podczas jego lotów nad Polską niż nad oceanem, bo Jerzy ma ocean we krwi.
Tego pamiętnego dnia, dwudziestego pierwszego lipca, na lotnisku Okęcie panowała wyjątkowa atmosfera. Rodziny żegnały swoich bohaterów, dziennikarze robili zdjęcia, a działacze sportowi wygłaszali patriotyczne przemowy. Nikt nie mógł przewidzieć, że ten moment będzie ostatnim, kiedy zobaczą swoich bliskich. Kiedy słońce wschodziło nad Warszawą tego dnia, nikt nie mógł przewidzieć, że jego zachód przyniesie początek jednej z największych zagadek w historii polskiego sportu. Poranek dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku rozpoczął się jak każdy inny dzień na lotnisku Okęcie. Kapitan Adamek przybył do pracy punktualnie o szóstej rano. Jak zawsze, przeprowadził rutynową kontrolę samolotu I U sześćdziesiąt dwa M, sprawdzając każdy detal z precyzją, która czyniła go jednym z najbardziej szanowanych pilotów lotu. Wszystko w porządku, oznajmił swojemu drugiemu pilotowi, młodemu Piotrowi Zawadzkiemu. Możemy lecieć do Montrealu. Sportowcy przybyli na lotnisko o dziesiątej. Marek Kowalski był nietypowo cichy, zwykle pełen energii i żartów. Tego dnia wydawał się zamyślony. Krystyna Nowak nerwowo poprawiała swój szalik, który dostała od babci na szczęście. To macie chronić w dalekich podróżach, powiedziała starsza pani, nie wiedząc, jak prorocze są jej słowa. O godzinie jedenastej czterdzieści siedem lot P L L pięć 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 wystartował z Okęcia. Ostatni kontakt radiowy miał miejsce o czternastej trzydzieści trzy, gdy kapitan Adamek poinformował wieżę kontrolną w Londynie. P L L pięć pięć pięć, wszystko w normie. Kontynuujemy trasę zgodnie z planem. Jego głos brzmiał spokojnie, bez śladu niepokoju. Stefan Kowalski, kontroler lotów w Heathrow, pamiętał później. To był normalny, rutynowy kontakt. Nic nie wskazywało na problemy. Jerzy brzmiał jak zawsze, profesjonalnie i pewnie. Stefan nie wiedział, że te słowa będą ostatnimi, jakie kiedykolwiek usłyszy od kapitana Adamka. O szesnastej piętnaście samolot miał pojawić się na radarach kanadyjskich. Nie pojawił się. O szesnastej trzydzieści rozpoczęto procedury poszukiwawcze. O osiemnastej rodziny zostały poinformowane, że nastąpiło opóźnienie techniczne. Dopiero o północy usłyszały prawdę. Lot P L L pięć tysięcy pięćdziesiąt pięć zaginął bez śladu nad Atlantykiem. Anna Kowalska, matka Marka, zemdlała, gdy usłyszała wiadomość. Babcia Krystyny, starsza pani, która przeżyła wojnę, powiedziała tylko: nie, nie tym razem, nie moja Krystyna. Teresa Adamek stała w milczeniu przy telefonie przez dziesięć minut, zanim w końcu odłożyła słuchawkę i wyszeptała: Jerzy zawsze wracał do domu. Tej nocy w całej Polsce zapaliły się świece w oknach. Były to świece nadziei, ale dla wielu stały się świecami żałoby. Jak mogło zniknąć bez śladu dwudziestu trzy osoby w czasach nowoczesnej technologii?
Lata, które nastąpiły po katastrofie, przyniosły różne reakcje i zmiany w życiu rodzin poszkodowanych. Anna Kowalska nigdy nie przestała czekać na powrót syna. Każdego ranka stawiała mu śniadanie, jakby miał za chwilę wejść przez drzwi z treningów. Sąsiedzi początkowo próbowali jej wytłumaczyć, że Marek nie wróci, ale z czasem zrozumieli, że ta rutyna jest jedynym sposobem, dzięki któremu może funkcjonować. Babcia Krystyny, pani Jadwiga, zareagowała inaczej. Zamknęła pokój wnuczki i nigdy więcej do niego nie weszła. Pokój czeka na jej powrót, mówiła odwiedzającym ją sąsiadom. Medale i trofea Krystyny pokryły się kurzem, ale babcia nie pozwalała nikomu ich dotknąć. Teresa Adamek próbowała wrócić do normalnego życia, ale każdy samolot przylatujący nad jej domem sprawiał, że zamierała w bezruchu. Pracowała jako nauczycielka w miejscowej szkole, a jej uczniowie wiedzieli, że w lipcu, w rocznicę katastrofy, pani Teresa jest szczególnie cicha i zamyślona. Społeczeństwo polskie nie mogło pogodzić się z tą stratą. Pojawiły się różne teorie. Od awarii technicznej, przez atak terrorystyczny, po spisek polityczny. Niektórzy wierzyli, że samolot został zestrzelony przez radzieckie myśliwce za przekroczenie przestrzeni powietrznej. Inni sugerowali, że to była sabotaż, mająca na celu osłabienie polskiego sportu przed igrzyskami. Najbardziej rozpowszechnioną teorią była ta o awarii silnika nad oceanem. Eksperci tłumaczyli, że I U sześćdziesiąt dwa M, mimo że był nowoczesnym samolotem, miał swoje problemy techniczne. Jeśli doszło do awarii nad środkiem oceanu, wyjaśniał profesor Kowalczyk z Politechniki Warszawskiej, samolot mógł spaść na tak głęboką wodę, że odnalezienie go byłoby prawie niemożliwe. Przez lata pojawiały się różni ludzie, twierdzący, że widzieli członków załogi lub sportowców w różnych krajach. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku kobieta z Detroit kontaktowała się z polskim konsulatem, twierdząc, że widziała Krystynę Nowak w lokalnym centrum handlowym. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku mężczyzna z Brazylii przysłał zdjęcie kogoś, kto jego zdaniem wyglądał jak Marek Kowalski. Żadne z tych doniesień nie zostało potwierdzone, ale podsycały nadzieję rodzin. W tym czasie w małym miasteczku na wybrzeżu Nowej Szkocji mieszkał emerytowany marynarz John MacLeod. John spędził większość swojego życia na morzu i mimo emerytury nadal pracował jako konsultant dla kanadyjskiej marynarki wojennej.
To właśnie on w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku zaczął przygotowywać mapę głębinowych prądów atlantyckich, która cztery lata później odegra kluczową rolę w rozwiązaniu zagadki lotu P L L pięćset pięćdziesiąt pięć. Minęły dekady, a sprawa wciąż pozostawała nierozwiązana. Ale ocean, jak odkryliśmy, ma swoje sposoby na ujawnianie sekretów. Wiosna tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku przyniosła nieoczekiwaną zmianę w sprawie P L L pięćset pięćdziesiąt pięć. Kanadyjska marynarka wojenna prowadziła rutynowe ćwiczenia głębinowe w odległości około osiemset mil morskich na południowy wschód od Nowej Fundlandii. To był obszar Ocean, którego głębokość sięgała trzy i pół kilometra. Miejsce, gdzie woda jest tak zimna i ciemna, że wydaje się niemal kosmiczna. Kapitanowie Greg Morrison dowodził operacją na pokładzie H M S Halifax. Morrison był doświadczonym oficerem marynarki, który przez dwadzieścia lat pływał po Atlantyku, ale nigdy wcześniej nie doświadczył czegoś takiego. Tego dnia ocean wydawał się szczególnie niespokojny, wspominał później. Nie mogłem pozbyć się uczucia, że znajdziemy coś niezwykłego. Sonar głębinowy wychwycił anomalię na dnie oceanu. Początkowo wydawało się, że to skała lub naturalny twór geologiczny, ale coś w kształcie tej struktury nie dawało spokoju młodemu operatorowi sonaru, marynarowi Davidowi Chen. Kapitanie, to nie wygląda naturalnie, powiedział Chen, przyglądając się ekranowi. Te linie są zbyt regularne, zbyt geometryczne. Morrison polecił przygotowanie pojazdu głębinowego R O V, Remotely Operated Vehicle. To był najnowocześniejszy sprzęt, którym dysponowała kanadyjska marynarka, robot zdolny do pracy na głębokości czterech kilometrów, wyposażony w kamery wysokiej rozdzielczości i ramiona manipulacyjne. Kiedy R O V dotarł na dno i jego reflektory rozświetliły mrok oceanu, to co zobaczyli na ekranach monitorów sprawiło, że na mostku zapanowała kompletna cisza. Tam, na dnie Atlantyku, w idealnie zachowanym stanie, leżał samolot pasażerski. Jego srebrny kadłub błyszczał w świetle reflektorów jak widmo z przeszłości. Jezus Chrystus, wyszeptał Morrison. To jest samolot. Duży samolot pasażerski. Chen, którego rodzina pochodziła z Polski, rozpoznał charakterystyczny kształt I U sześćdziesiąt dwa M. Kapitanie, powiedział drżącym głosem, myślę, że to może być ten polski samolot, który zaginął dwadzieścia trzy lata temu. Fotografie, które zrobił R O V, były oszałamiające. Samolot leżał na dnie niemal w całości, jakby delikatnie osiadł na piaszczystym dnie oceanu. Zimna woda Atlantyku działała jak naturalny konserwator, chroniąc metalową konstrukcję przed korozją.
Na kadłubie wciąż widoczne były polskie barwy narodowe i napis LOT. Ale to, co zobaczyły kamery wewnątrz samolotu, było jeszcze bardziej niepokojące. Wszystkie fotele były puste. Kompletnie puste. Nie było ani jednego ciała, ani jednego bagażu, ani jednego śladu dwudziestu trzech osób, które tego dnia wsiadły do samolotu w Warszawie. Wiadomość o odnalezieniu wraku szybko dotarła do międzynarodowych mediów, ale szczegóły były ściśle tajne. Kanadyjska marynarka niezwłocznie skontaktowała się z polskimi władzami i rozpoczęła się najbardziej skomplikowana operacja podwodna w historii kraju. W Polsce wiadomość o odnalezieniu samolotu wywołała mieszane uczucia. Anna Kowalska po raz pierwszy od dwudziestu trzech lat miała nadzieję, że dowie się, co stało się z jej synem. Może w końcu poznam prawdę, mówiła dziennikarzom. Teresa Adamek była bardziej ostrożna. Jeśli to naprawdę samolot Jerzego, to gdzie są oni wszyscy? Eksperci z całego świata przybyli do Kanady, by analizować tajemnicze odkrycie. Profesor Anderson z Massachusetts Institute of Technology, specjalista od katastrof lotniczych, nie mógł zrozumieć jednej rzeczy. Samolot jest w zbyt dobrym stanie jak na katastrofę. Wygląda, jakby został delikatnie posadzony na dnie oceanu, nie jakby się rozbił. Doktor Maria Kowalczyk, ekspert medycyny sądowej z Uniwersytetu Warszawskiego, która została wezwana do konsultacji, postawiła pytanie, które nurtowało wszystkich. Gdzie są ciała? Nawet jeśli doszło do dekompresji lub innej katastrofy, szkielety powinny pozostać. Zimna woda powinna je zachować. Tymczasem na dnie oceanu R O W kontynuował eksplorację wnętrza samolotu. Kamery rejestrowały każdy szczegół. Otwarte schowki nad głowami, jakby pasażerowie właśnie wyszli. Nietknięte układy sterowania w kokpicie, osobiste przedmioty rozrzucone po podłodze kabiny. W jednym z foteli znaleziono coś, co sprawiło, że serca wszystkich zabiły mocniej. Szalik z polskim orłem, ten sam, który babcia dała Krystynie Nowak na szczęście. Szalik był idealnie zachowany, ale miejsce obok niego było puste. Najbardziej niepokojące było jednak to, co znaleziono w kokpicie. Logbook kapitana Adamka leżał otwarty na ostatniej stronie. Jego ostatni wpis, datowany na dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, godz. czternasta trzydzieści, brzmiał: Dziwne światła na horyzoncie, badamy sprawę. Pasażerowie spokojni. Poniżej innym charakterem pisma ktoś dodał: Nie jesteśmy sami. David Chen, który obsługiwał R O V, zatrzymał się nad tym wpisem. Kapitanie Morrison, musi pan to zobaczyć, powiedział. Kiedy Morrison przeczytał ostatnie słowa kapitana Adamka, poczuł dreszcz przebiegający mu po plecach, ale najdziwniejsze odkrycie czekało ich w bagażniku.
Tam, między walizkami, znaleźli metalową skrzynkę, która nie figurowała w żadnym manifestie bagażowym. Skrzynka była zabezpieczona kodem i wyglądała na znacznie nowszą niż reszta zawartości samolotu. Ta skrzynka nie pochodzi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, stwierdził ekspert Morrison. To technologia z lat dziewięćdziesiątych. Jak do diabła znalazła się w samolocie, który zaginął dwadzieścia trzy lata temu. Operacja wydobywania samolotu została zaplanowana na sierpień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ale tydzień przed planowanym rozpoczęciem operacji wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku o godzinie szóstej czterdzieści siedem rano czasu lokalnego na posterunku Straży Przybrzeżnej w Halifax odebrany został niezwykły sygnał ratunkowy. Sygnał pochodził z środka Atlantyku, z dokładnie tego miejsca, gdzie znajdował się wrak P L L pięćset pięćdziesiąt pięć. Tu lot P L L pięćset pięćdziesiąt pięć, brzmiał przerywanym głos w radiu. Potrzebujemy pomocy. Nasze paliwo się kończy. Głos był słaby, ale wyraźny i brzmiał dokładnie jak głos kapitana Jerzego Adamka. Nancy Sullivan, dyspozytorka Straży Przybrzeżnej, która odebrała ten sygnał, było trzydzieści lat. Pracowała w tym zawodzie i słyszała wszystko, ale nigdy nic takiego. To niemożliwe, wyszeptała. Ten samolot leży na dnie oceanu od dwudziestu trzech lat. Sygnał powtarzał się co dokładnie dziesięć minut przez następne sześć godzin. Za każdym razem ten sam głos, to samo przesłanie. Tu, lot P L L pięćset pięćdziesiąt pięć. Potrzebujemy pomocy. Kanadyjska marynarka natychmiast wysłała okręty do miejsca, gdzie znajdował się wrak. Kiedy dotarli na miejsce, znaleźli coś, czego nikt się nie spodziewał. Woda nad wrakiem była ciepła. W promieniu stu metrów temperatura oceanu była o piętnaście stopni wyższa niż w otaczających wodach. Profesor Chen z Uniwersytetu w Toronto, który badał anomalie oceaniczne, nie potrafił tego wytłumaczyć. To jakby pod wrakiem znajdowało się źródło ciepła, ale na tej głębokości, w tym miejscu, to niemożliwe. R O V ponownie zszedł na dno. To, co kamery zarejestrowały, sprawiło, że w centrum dowodzenia zapanowała całkowita cisza. Samolot już tam nie było. Na dnie oceanu, w miejscu, gdzie przez miesiące leżał wrak P L L pięćset pięćdziesiąt pięć, pozostały tylko ślady na piasku. Idealny obrys samolotu, jakby ktoś wyciął go i zabrał ze sobą. To niemożliwe, powtarzał Morrison, patrząc na pusty ekran monitora. Samolot ważył osiemdziesiąt ton. Nie można go po prostu podnieść i zabrać.
Ale najbardziej szokujące miało dopiero nadejść. Tego samego dnia, o godzinie osiemnastej trzydzieści, na lotnisku w Sydney w Nowej Szkocji zauważono na radarze niezidentyfikowany obiekt lecący z kierunku oceanu. Obiekt kierował się w stronę lądu z prędkością typową dla samolotu pasażerskiego. Control Tower próbowała nawiązać kontakt radiowy. Odpowiedź, która nadeszła, sprawiła, że dyspozytorowi zdrętwiały ręce. Tu kapitan Jerzy Adamek. Lot P L L pięćset pięćdziesiąt pięć. Prosimy o pozwolenie na lądowanie. Mamy na pokładzie dwudziestu trzech pasażerów wracających z Montrealu. Montreux. Igrzyska olimpijskie w Montrealu zakończyły się dwadzieścia trzy lata temu. Kiedy samolot wylądował na lotnisku w Sydney, oczekiwała go cała armada pojazdów ratunkowych, policji i przedstawicieli mediów. To, co zobaczyli, gdy drzwi samolotu się otworzyły, pozostanie w ich pamięci na zawsze. Pierwszy wyszedł kapitan Jerzy Adamek. Wyglądał dokładnie tak samo jak dwadzieścia trzy lata temu. Ani jednej nowej zmarszczki, ani jednego siwego włosa. Za nim wyszła Krystyna Nowak. Wciąż dziewiętnastolatka, wciąż nosząca szalik od babci. Potem Marek Kowalski, uśmiechnięty i pełen energii, jakby właśnie wrócił z porannego treningu. Wszyscy dwudziestu trzech członków polskiej reprezentacji olimpijskiej wyglądało dokładnie tak, jak w dniu zaginięcia. Nie postarzeli się, ani o dzień. Wybaczcie spóźnienie, powiedział kapitan Adamek do zgromadzonych dziennikarzy. Mieliśmy małe problemy techniczne w drodze powrotnej z Montrealu. Marek Kowalski nie mógł zrozumieć całego zamieszania. Dlaczego jest tu tyle kamer? Dlaczego wszyscy płaczą? Pytał. W jego umyśle minęło zaledwie kilka dni od startu z Warszawy. Prawda, jak się okazało, była bardziej niewiarygodna niż najśmielsze teorie spiskowe. Podczas lotu do Montrealu samolot wszedł w tajemniczą anomalię czasoprzestrzenną nad Atlantykiem. Zjawisko, które naukowcy nazywają pętlą temporalną. Przez dwadzieścia trzy lata samolot i jego pasażerowie znajdowali się w swojego rodzaju bańce czasowej, gdzie czas płynął inaczej. Doktor Elizabeth Warren, fizyk teoretyk z M I T, która została wezwana do zbadania tego zjawiska, wyjaśniała. To, co spotkało lot P L L pięćset pięćdziesiąt pięć, to praktycznie niemożliwe według naszej obecnej wiedzy o fizyce, ale ślady na dnie oceanu, anomalie elektromagnetyczne i zeznania pasażerów wskazują na coś, co moglibyśmy nazwać dziurą w czasie.
Dla Krystyny Nowak najbardziej szokujące było spotkanie z babcią. Starsza pani, teraz dziewięćdziesięcioletnia, objęła swoją wnuczkę i wyszeptała: Wiedziałam, że wrócisz. Nigdy nie przestałam czekać. Anna Kowalska, gdy zobaczyła syna, po prostu zemdlała. Kiedy odzyskała przytomność, pierwszymi słowami były: Śniadanie jest gotowe jak zawsze. Teresa Adamek, teraz siedemdziesięciolatka, stała naprzeciwko swojego męża, który wciąż wyglądał na pięćdziesiąt lat. Jerzy, powiedziała po długiej chwili milczenia, myślałam, że cię już nigdy nie zobaczę, ale przecież obiecałem, że zawsze będę wracał do domu, odpowiedział kapitan Adamek, nie rozumiejąc, dlaczego jego żona wygląda tak staro. Metalowa skrzynka znaleziona w bagażniku okazała się należeć do jednego z kanadyjskich oceanografów, którzy badali anomalię czasową. Skrzynka wraz z jej właścicielem została wessana do tej samej pętli temporalnej podczas ekspedycji badawczej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. To wyjaśniało, dlaczego wyglądała na nowszą od reszty zawartości samolotu. Ten niezwykły przypadek P L L pięć tysięcy pięćdziesiąt pięć zmienił nasze rozumienie czasu, przestrzeni i granic tego, co uważamy za możliwe. Polscy sportowcy, którzy mieli reprezentować swój kraj na Igrzyskach Olimpijskich w Montrealu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, ostatecznie otrzymali szansę pokazania swoich umiejętności podczas specjalnych pokazów olimpijskich zorganizowanych w dwa tysiącym roku. Krystyna Nowak, mimo że biologicznie wciąż miała dziewiętnaście lat, zdecydowała się zakończyć karierę sportową i zostać trenerką gimnastyki. Chcę pomagać innym dziewczętom osiągnąć ich marzenia, mówiła. Jej babcia, choć bardzo postarzała, dożyła jeszcze pięciu lat, mogąc cieszyć się towarzystwem wnuczki. Marek Kowalski próbował wrócić do sportu, ale psychicznie nie mógł pogodzić się z tym, że jego rodzina i przyjaciele postarzeli się o dwadzieścia trzy lata, podczas gdy on pozostał młody. W końcu został psychoterapeutą, pomagając innym radzić sobie z traumatycznymi doświadczeniami. Kapitan Jerzy Adamek przeszedł na emeryturę i spędził pozostałe lata życia z żoną Teresą, próbując nadrobić stracony czas. Każdy dzień z Teresą jest prezentem, mówił często swoim znajomym. Anomalia czasowa nad Atlantykiem została zbadana przez naukowców z całego świata, ale nigdy nie udało się w pełni wyjaśnić tego zjawiska. Obszar ten został oznaczony jako strefa zakazana dla lotnictwa cywilnego, a okręty omijają go szerokim łukiem. Doktor Warren kontynuowała swoje badania nad pętlami temporalnymi do końca kariery. W swoim ostatnim wywiadzie powiedziała: przypadek P L L pięćset pięćdziesiąt pięć udowodnił nam, że wszechświat ma znacznie więcej tajemnic, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Czasami te tajemnice są piękne, a czasami przerażające.
ale zawsze przypominają nam o tym, jak mało naprawdę wiemy. Ten niezwykły przypadek pozostaje jednym z najlepiej udokumentowanych przykładów anomalii czasoprzestrzennej w historii ludzkości. Co więcej ważne, przypomina nam, że miłość rodzinna i nadzieja mogą przetrwać nawet największe próby czasu. Dosłownie. Czy wierzysz w możliwość istnienia pętli czasowych? Czy myślisz, że istnieją inne przypadki podobne do lotu P L L pięćset pięćdziesiąt pięć, które pozostają nieodkryte? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jeśli podobały Ci się ten rodzaj tajemniczych historii i chcesz poznać więcej przypadków takich jak ten, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia. Zostaw łapkę w górę, by wesprzeć naszą pracę i udostępnij tę historię komuś, kto również zainteresowałby się tym niezwykłym przypadkiem.